Zapraszam Cię na ostatni film z cyklu Ogarnij dół brzucha i w tym filmie zajmiemy się ustawieniem miednicy i pracą ze stóp, czyli bardzo ważny element, kolejny bardzo ważny element właśnie w tej naszej układance, w tym całościowym spojrzeniu, podejściu do brzucha. I jeżeli dopiero teraz dołączyłaś, to zapraszam Cię właśnie do tych poprzednich filmów, ponieważ bez tych poprzednich filmów będzie Ci po prostu ciężej. Myślę, że to ćwiczenie, które dzisiaj zrobimy, nie będzie też dla Ciebie tak skuteczne, ponieważ tak jak bardzo często powtarzam, budowanie tej zmiany, tej sylwetki to jest proces i bardzo ważne, żebyśmy ten proces szły krok po kroku, żeby to nie było takie z doskoku tutaj to, tutaj to, no bo potem efekt też jest przypadkowy. Wcześniej zajmowałyśmy się kręgosłupem, oddechem, klatką piersiową. Bardzo ważne elementy, bez których nie ma opcji, żeby ten dolny brzuch ruszył. I jeżeli mamy jakby tą górę, to teraz warto zająć się dołem i na końcu tą górę z dołem połączyć. A wisienką na torcie właśnie są ćwiczenia stricte wzmacniające dla brzucha, natomiast bez tej całej pracy właśnie z ciałem ciężko mówić o tym, żeby te ćwiczenia wzmacniające w ogóle przyniosły jakiekolwiek efekty, a czasami właśnie zdarza się, że od ćwiczeń właśnie takich mocnych na brzuch, ten brzuch wygląda jeszcze gorzej. Dzisiejsze ćwiczenie będzie w pozycji stojącej, ponieważ właśnie będziemy chciały zmienić ustawienie miednicy i tak naprawdę trochę połączyć właśnie ten dół z górą, tak? Czyli to, co już mamy, połączyć właśnie z nowym elementem. I zwróć uwagę, wróćmy się do tej właśnie naszej postawy ciała takiej często, która się gdzieś tam pojawia, szczególnie na przykład pod koniec dnia, kiedy już jesteśmy zmęczone, tak? I wtedy tak naprawdę ten brzuch najgorzej wygląda, najgorzej reaguje, to mm, ciężar ciała wyjeżdża nam troszkę do przodu, tak? Czyli ucieka nam ciężar ciała w przód, miednica idzie też do przodu i tak jakby w odpowiedzi na to, co się tutaj dzieje, jest cała ta kaskada zmian na górze, od których my zaczęłyśmy pracę. Tak? Czyli cała kaskada zmian, zmiana w kręgosłupie, zmiana ustawienia klatki piersiowej, zmiana wzorca oddechowego i to wszystko się tak jakby napędza.
I teraz, jeżeli już poczułaś ten ruch tutaj, tą zmianę tutaj na górze, to teraz, żeby to utrwalić, żeby to faktycznie było trwałe, potrzebujemy mieć silną bazę, potrzebujemy mieć silny fundament. Silny fundament, czyli silne mięśnie bioder, sprawne mięśnie dna miednicy, dobra praca ze stóp powoduje, że tutaj jesteśmy stabilne. Ten dół ciała jest taki mocny. I teraz jak na ten mocny dół ciała dołożymy sobie właśnie tą przestrzeń na plecach, ten piękny oddech, to wydłużenie, otwartą klatkę, no to mamy, już jesteśmy w domu. Oczywiście nie jest to wszystko takie proste. Pracujemy sobie na to ciało, które mamy zazwyczaj kilkadziesiąt lat. Także oczywiście nie obiecuję y, jakichś niestworzonych rzeczy. Wiadomo, że jedno ćwiczenie tak naprawdę wiele nie zmieni, natomiast jeżeli to jedno ćwiczenie wykonane odpowiednio, technicznie, jeżeli Ty je poczujesz w swoim ciele, odpali to Twoją świadomość ciała, to już uważam, że jest to wygrana i że jest to lepsze niż właśnie bezsensowne powtarzanie kolejnych jakichś magicznych ćwiczeń. Więc teraz przechodzimy sobie do stóp. Na początek pobujaj się na stopach, żeby poczuć mocniej piętę i palce, tak? Czyli poczuć przód stopy i poczuć ten tył stopy. Poczuć sobie, która część stopy jest dla Ciebie tak jakby łatwiejsza, żeby się na przykład w niej zatrzymać, zastygnąć, a która na przykład jest trochę trudniejsza, żeby się w niej zatrzymać. Dobra, i teraz wciśnij mocno pięty, czyli wciskamy mocno pięty, a palce zostaw sobie zadarte. To jest po to, żeby wycofać ten ciężar ciała, który nam ucieka w przód, właśnie trochę do tyłu. Czyli palce zadzieramy i wciskamy mocno pięty. Na razie palce zostają zadarte. I teraz od tych wciśniętych pięt wydłużamy się, czyli kładziemy sobie dłoń na czubku głowy i rośniemy. I chciałabym, żeby to rośnięcie z Tobą zostało, bo bardzo często w tych korekcjach różnej postawy ciała tak bardzo się skupiamy na tych różnych obszarach, że zapomniamy o najważniejszym, czyli o wydłużeniu się. Więc na przykład próbujemy podwinąć ogon pod siebie i wtedy już przestajemy rosnąć. Więc najważniejsze tak naprawdę jest wydłużenie kręgosłupa. Ok, jeżeli mamy już to wydłużenie, to teraz dotknij tutaj swojego właśnie dolnego brzucha i Twoje dłonie będą ustawiać miednicę. Najpierw poczuj, czy ta miednica jest równo nad piętami, czy nie napierasz troszeczkę właśnie na swoje dłonie. Więc teraz wciśnij dłonie w, w miednicę i spróbuj ją wycofać nad pięty, ale cały czas wydłużaj kręgosłup. I znowu wypchnij miednicę w dłonie I wciśnij dłonie, wycofaj miednicę nad pięty i spróbuj znaleźć takie miejsce, gdzie po pierwsze poczujesz lekką aktywację brzucha, poczujesz aktywację pośladka i tyłu uda, że tutaj jakby ta tylna taśma Twojego ciała się tak jakby tak zaskoczyła, załapała, że tutaj musi trzymać miednicę. Zostaw to ustawienie, tak? Czyli już jakby poprawiłaś swoje ustawienie. No i teraz przypomnij sobie o tym, co już mamy, tak? Czyli wydłużenie tego punktu tutaj pod stanikiem, wyciągnięcie go, yy, oddech właśnie w dolne żebra. Także przypomnij sobie to, co już robiłyśmy, żeby nie było tak, że wycofasz miednicę, ale Twoja klatka jest tak ustawiona. Tak? Czyli z tego chcemy wyjść. Tutaj już tą górę mamy i jeszcze dokładamy sobie miednicę. Dobra. I teraz będziemy chciały utrwalać to ustawienie. W momencie, kiedy będziesz podnosić nogę do góry i będziesz tracić stabilizację, Twoje ciało będzie odruchowo wchodzić na swoją taką ścieżkę e, stabilizowania się. Więc w momencie, kiedy będziesz podnosić nogę, to Twoje ciało będzie chciało wrócić do tego miejsca, w którym było mu wygodnie, które jest naturalne. I chodzi o to, żebyś utrzymała to ustawienie miednicy nieruchomo podczas właśnie podnoszenia nogi. Będziemy sobie pracować raz jedna noga na razie do góry, raz druga. I trzymasz sobie tutaj dłonie, tak jak wcześniej. I Twoim celem, Twoim zadaniem jest utrzymanie miednicy właśnie w jednym punkcie. Tak, żebyś już była w stanie utrwalić to ustawienie ciała w ruchu i w pozycji stojącej, gdzie mamy grawitację. No i poczuj, czy to w jakiś sposób wpływa na to, co się dzieje z Twoim dolnym brzuchem. Oczywiście tam może też być tkanka tłuszczowa, która utrudnia w ogóle wyczucie tego, co się w brzuchu dzieje. Może być tak duże jakby ciśnienie też z różnych innych powodów. Ja nie mówię, że to te kilka filmików Ci wszystko załatwi. E, może być to duże ciśnienie w brzuchu zupełnie z innych powodów i ten brzuch będzie cały czas wypchnięty. Jeżeli tak jest, napisz w komentarzu. Jeżeli będę tylko w stanie, no to oczywiście z chęcią Ci pomogę, pokieruję Cię. Natomiast w wielu przypadkach już tutaj ta praca wpłynie właśnie na ten brzuch, tak? Czyli już tutaj poczujemy, że faktycznie trzymając tą miednicę i trzymając to, co już wcześniej zostało wypracowane, jest brzuch taki aktywny, zebrany. Ten dół tak jakby troszkę się podniósł, wyciągnął, wydłużył, trochę się tak zassał brzuch. No i super, jeżeli to jest, to ekstra. Zostaw jedną nogę w górze I teraz stojąc na tej jednej nodze, cały czas palce mamy zadarte, bo chcemy mocno wciskać piętę. Będziesz tak mocno wciskać piętą tutaj tej nogi, czyli tak mocno wciskasz piętę, żeby sięgnąć dłonią jak najwyżej. I luz. I to będziemy robić na wydechu. Uwaga, wciskamy mega mocno piętę. Sięgasz do góry. I chciałabym, żebyś poczuła, czy aktywuje Ci się pośladek. Pośladek nogi, na której stoisz. Wydech, wciśnij piętę i spróbuj sięgnąć ręką wysoko do góry. Wdech, luz. Wydech, wciśnij piętę i spróbuj sięgnąć ręką wysoko do góry. Ok, i zmienimy stronę. Mam nadzieję, że poczułaś takie niepozorne ćwiczenie, ale powinna się dosyć mocno poczuć w swoim ciele, że jak faktycznie pracujesz nad bardzo aktywnym wydłużeniem kręgosłupa, odepchnięciem od stopy na ustabilizowanej miednicy, ustabilizowanej klatce piersiowej, to Twój brzuch pięknie reaguje, to całe Twoje ciało pięknie reagują, pośladki się aktywują. I te pośladki, te mięśnie bioder, tutaj, to wszystko właśnie jest potrzebne, żeby utrzymywać miednicę stabilnie i stabilna miednica to jest Twoje podparcie dla dolnego brzucha. Więc po co cisnąć ten dolny brzuch, kiedy miednica jest taka i nie ma żadnego podparcia? No dobra, jedziemy na drugą stronę. Czyli wciskamy mocno piętę, palce są zadarte, wracamy się do, tej, do tego kolana w górze. Miednica jest wycofana, także może jeszcze tutaj trzeba ją dłońmi troszeczkę wycofać nad pięty, tak żebyś poczuła właśnie zebranie brzucha i aktywację, odpalenie się pośladka. I uwaga, na wydechu rośniesz. Wdech spokojny i z wydechem rośniesz. Wdech spokojny. Rośniesz na maksa. Wdech spokojny. Ostatni. Urośnij na maksa. Możesz się na chwilę zatrzymać, poczuć, co się tutaj zmieniło w brzuchu. Okej, i luz. Dobrze. I takie ćwiczenie właśnie, które będzie stabilizowało miednicę, czyli odrywamy jedną nogę, a pośladek nogi, na której stoimy, musi mocno pracować, żeby miednicę utrzymać stabilnie. E, takie ćwiczenia, gdzie mamy właśnie skorygowane to ustawienie miednicy, gdzie ten pośladek się sam tak naprawdę odpala, To są rzeczy, które pięknie właśnie tutaj będą wpływać na tą siłę mięśni bioder i na to, czy nasz dolny brzuch ma to podparcie, czy go nie ma. Pośladki to są, powinny być najmocniejsze mięśnie w naszym ciele. I jeżeli nie są tymi najmocniejszymi mięśniami, jeżeli są właśnie uśpione, osłabione, no to będzie to wpływało na to, co się dzieje tutaj w dole brzucha. Natomiast uwaga, nie chodzi o to, żeby tam cisnąć te poślady po prostu jak najmocniej z tymi gumami mini band, jak najszybciej, żeby one po prostu tam strasznie się zmęczyły, tylko właśnie też chodzi o to, żeby pośladki dostawały od nas różne impulsy, czyli praca stabilizacyjna będzie inną pracą niż praca z obciążeniem, praca z obciążeniem będzie inną pracą niż właśnie praca z gumami mini band. I pośladki, jako właśnie te takie duże, ważne mięśnie, one lubią różnorodność, także lubią właśnie jak się dużo dzieje, jak są różnorodne te ćwiczenia, ale też poukładane w sensowny plan, tak żeby one się po prostu krok po kroku wzmacniały. Jest to proces, który trwa, który wymaga trochę systematycznej pracy, bo nic się samo nie zrobi. Natomiast dobieram tak ćwiczenia i tak prowadzę Cię przez ten proces, żeby to było jak najłatwiejsze, jak najprzyjemniejsze, no i oczywiście, żebyś jak najszybciej poczuła te efekty. Co dalej z tym zrobisz, to już oczywiście pozostaje po Twojej stronie. Natomiast ja jestem po to, żeby Ci pokazać drogę, z jaką ja działam i jeżeli to jest coś dla Ciebie, to po prostu zapraszam Cię do mojego procesu. Więc to tyle, jeżeli chodzi o takie najważniejsze obszary wpływające właśnie na dół brzucha. Oczywiście inne filmy, które znajdziesz u mnie na kanale, na przykład film z ustawieniem głowy, też będą bardzo ważne dla tego obszaru. Natomiast chciałam zebrać właśnie takie najważniejsze rzeczy, które u dziewięćdziesięciu dziewięciu procent moich klientek tak naprawdę, yy, no, mają mega duże przełożenie na to, jak właśnie ten dolny brzuch się zachowuje. Także mam nadzieję, że ten cykl był dla Ciebie pomocny. Jeżeli mój sposób prowadzenia właśnie ćwiczeń, zwracanie uwagi na różne właśnie takie aspekty techniczne, na różne drobiazgi jest dla Ciebie, czujesz, że to faktycznie zmienia Twoje ciało, to w takim razie zapraszam Cię do wspólnego procesu, który będę prowadzić. Ty będziesz systematycznie działać i dzięki temu Ty będziesz miała piękne efekty, a ja będę szczęśliwa z Twoich efektów. Także jeżeli masz ochotę, to sprawdź linki pod filmem i działamy.